Cześć, z tej strony Aga, jest ze mną Kasia. Pokażemy Wam w dzisiejszym nagraniu, jak dużo cennych informacji możemy wyciągnąć z testu funkcjonalnego, jakim jest przysiad, a dokładniej mówiąc przysiad z rękoma uniesionymi do góry. Kasiu, poproszę Cię, żebyś ustawiła się bokiem, ok? Pamiętajcie, że przysiad, i to warto poinstruować Waszego klienta, to są pośladki do tyłu. Natomiast Kasia wie, jak ten przysiad wykonać. Poproszę Cię, żebyś zrobiła przysiad z rękoma do góry. Ten test pokazujemy Wam, ponieważ jesteście w stanie ocenić Waszego klienta też używając tego przysiadu. Będziemy momentami ten filmik przerywać, natomiast zobaczcie, ocenę zaczynamy od stóp. Zwracamy uwagę, patrząc z boku i z przodu, czy stopa naszego klienta ustawiona jest prosto przed siebie, czy skręca się na zewnątrz lub skręca się do wewnątrz. U Kasi jest tak, że stopa skręca się troszeczkę na zewnątrz. O czym to może świadczyć? O tym, że mamy spore napięcie w grupie mięśni strzałkowych. Kasiu, odpocznij na chwilę.
Dziękuję.
Ok. Jeżeli obserwujecie też podczas przysiadu, że stopa waszego klienta rotuje się, czyli skręca na zewnątrz, możecie podejrzewać i stworzyć sobie pewną koncepcję, że będziecie mieć dużo napięcia w grupie mięśni pośladkowych, ponieważ mięśnie pośladkowe są odpowiedzialne za rotację zewnętrzną biodra. Ok, Kasiu, przysiad po raz kolejny. Następną rzeczą, którą bierzecie pod uwagę, to to, czy pięta waszego klienta odrywa się od podłoża, czy nie. Jeżeli odrywa się od podłoża, będzie to świadczyło o niewystarczającym zakresie ruchomości w stawie skokowym. Już wtedy wiecie, że aby ten przysiad poprawić, będziecie musieli popracować nad mięśniem trójgłowym łydki. Kolejną rzeczą, którą oceniacie, jest głębokość przysiadu. Ta głębokość będzie zależała częściowo od anatomii waszego klienta, od tego, jak ustawiony i zbudowany jest staw biodrowy, natomiast będzie zależała też od luzu w stawie biodrowym. Jeżeli, tak jak Kasia, nie jest w stanie wasz klient zejść do końca, do podłogi w przysiadzie, musicie przetestować mięsień czworogłowy uda, ponieważ tutaj może występować ograniczenia, i musicie przetestować mięśnie zginacze stawu biodrowego. Ok, Kasiu, wyjdź do góry, odpocznij. Ok. Jeżeli chodzi o staw biodrowy, to jego mobilność jest bardzo ważna, żeby przysiad wykonać w pełnym zakresie i bez bólu. Jesteś gotowa? Ok. Ostatni przysiad.
Ostatnimi rzeczami, które oceniacie w przysiadzie, jest to, czy występuje podwinięcie miednicy, czyli tak zwany butt wink. Kasiu, podwiń, spróbuj, tak? Czyli wygarbiają się plecy, podwija się miednica. Jeżeli tak jest, świadczy to o nadmiernym napięciu w zginaczach stawu biodrowego, czyli mięśniu biodrowo-lędźwiowym, mięśniu prostym uda. I rzecz, którą oceniacie, zakres w obręczy barkowej. Dobrze jest, jeżeli linia, którą pociągniemy po boku ciała, pokrywa się z linią wyznaczoną przez ręce. Jeżeli ręce opadają do przodu, będzie to świadczyło o za małej ruchomości w stawie ramiennym, prawdopodobnie o przykurczu mięśnia najszerszego i mięśni piersiowych. Natomiast jeżeli Wasz klient zupełnie się wygarbi, Kasiu pokaż, ok, to wiecie, że niewystarczająca jest siła mięśni stabilizujących centrum. Zobaczcie, jeden test, wstań sobie. A tak dużo informacji jesteście w stanie o Waszym kliencie z tego wyciągnąć. Przysiad, podpór, wejście na stopień i kilka innych jeszcze testów funkcjonalnych to testy, które omawiamy na module pierwszym Akademii Zdrowego Kręgosłupa. Zapraszamy Was serdecznie na nasze szkolenie.